Po raz drugi tej jesieni w ramach rozgrywek pierwszej Wojewódzkiej Ligi Juniorów Młodszych spotkały się ze sobą ekipy Ruchu Radzionków i Stadionu Śląskiego. W Chorzowie wygrali żółto-czarni, którzy w rewanżu chcieli powtórzyć tamten rezultat. Zieloni, podobnie jak gospodarze mający za cel utrzymanie się w stawce, zamierzali jednak odbić sobie stracone na swoim terenie punkty. W pierwszych fragmentach spotkania radzionkowianie wypracowali sobie sporą przewagę optyczną na boisku. Już w czwartej minucie mieli pierwszą okazję do otwarcia rezultatu. Mikołaj Trybel nie trafił w bramkę, ale i tak był przy tym na spalonym. Pięć minut później ładną akcję z Fabianem Brewczykiem w polu karnym rywala rozegrał Aleksander Imiołczyk, ale jego uderzenie świetnie obronił Piotr Miarka. W czternastej minucie Imiołczyk wykorzystał już ładną asystę swojego kolegi z zespołu i otworzył rezultat meczu. Ruch wygrywał w tym momencie jeden zero. I wciąż był zespołem, który zdecydowanie sprawniej atakował bramkę rywala. siedemnasta minuta, prawą stroną boiska uciekł Mikołaj Trybel. Po jego zagraniu piłkę sprytnie przepuścił Fabian Brewczyk. Michał Franielczyk podał do Patryka Mandli, a ten z zimną krwią wykorzystał stuprocentową okazję i podwyższył rezultat. A to już dwudziesta minuta meczu. O piłkę w środku pola powalczył Mandla, rozegrał ją z Fabianem Brewczykiem. Później ruszył w kierunku pola karnego rywala, ale jego uderzenie z szesnastki okazało się niecelne. Duże problemy w tej pierwszej połowie mieli w obronie piłkarze z Chorzowa. To dwudziesta piąta minuta. Mandla jeszcze raz próbuje uderzać z okolic linii pola karnego, tym razem spokojnie łapie piłkę Miarka. Cztery minuty później kolejny raz tego dnia prawym skrzydłem urwał się Mikołaj Trybel, wycofał piłkę, na którą nabiegał Brewczyk, ale po jego uderzeniu futbolówka minęła słupek bramki stadionu. W okolicach trzydziestej minuty w końcu przebudzać zaczęli się podopieczni trenera Tomasza Osowskiego. To groźne uderzenie z dystansu autorstwa Oskara Leśniaka. I jeszcze raz przyjezdni. Mateusz Wandzel podaje piłkę do Krzysztofa Wandzela. Wandzel próbuje pokonać Mateusza Wlazłego, ale dał się wcześniej złapać na spalonym. trzydziesta siódma minuta spotkania. Stadion ma rzut rożny. Głową uderza Kacper Drzewiecki. Poprawkę Mateusza Banasia w kapitalnym stylu broni Mateusz Wlazły, a po chwili rusza kontratak zespołu gospodarzy. Z własnej połowy z piłką rusza Mikołaj Trybel. Ucieka obrońcą Stadionu Śląskiego. Mija już Piotra Miarkę, ale ten ręką sięga po piłkę i powstrzymuje atak swojego rywala. Do przerwy gospodarze prowadzili zasłużenie dwa do zera, choć ostatni kwadrans pierwszej odsłony był dla gości naprawdę obiecujący. Mimo to trener Tomasz Osowski zdecydował się na dokonanie aż czterech korekt w swojej jedenastce przed zmianą stron. Na jedną zmianę zdecydował się również trener Mariusz Komar. Zieloni wierzyli w odrobienie strat i już w czterdziestej ósmej minucie mieli okazję do zdobycia swojego pierwszego gola. Kacper Zębol uderzył mocno, ale niecelnie z linii pola karnego.
pięćdziesiąta ósma minuta, ładna indywidualna akcja Karola Jarona, który przedarł się przez zasieki obronne swoich rywali, zagrał piłkę przed bramkę przeciwnika, a tam z najbliższej odległości futbolówkę do siatki wpakował Dominik Środa i wynik brzmiał już tylko dwa jeden dla gospodarzy. Goście wyraźnie złapali wiatr w żagle. Cyprian Wójcik przejął piłkę w środku boiska, zagrał ją do Oskara Leśniaka. Leśniak zdecydował się na strzał z dystansu, ale ten okazał się niecelny. Ale z biegiem czasu rezon zaczynali odzyskiwać również Radzionkowianie. Fabian Brewczyk podał do Daniela Bolackiego, po jego strzale piłka o centymetry mija słupek bramki chorzowian. siedemdziesiąta szósta minuta, tym razem Cidry atakują prawą stroną. Norbert Bereżewski podaje piłkę do Mikołaja Trybela. Trybel obsłużył Szymona Matyska, ale jego uderzenie broni Piotr Miarka. To jeszcze nie koniec, jeszcze z dystansu będzie próbował Michał Franielczyk. Ciągle wynik brzmi dwa jeden dla gospodarzy. Kilkadziesiąt sekund później Ruch przedarł się lewą flanką do piłki, doszedł Bereżewski, wychodził z bramki Piotr Miarka, obronił strzałę swojego rywala, później piłka zatrzymała się na słupku jego bramki. To było naprawdę dobre, emocjonujące widowisko. Tym razem atakują chorzowianie. Z lewej strony dośrodkowuje Cyprian Wójcik, głową uderza Dominik Środa, piłka frunie jednak wysoko nad bramką Ruchu. I jeszcze raz Zieloni, długa piłka z rzutu wolnego ląduje w polu karnym Radzionkowian, trafia w końcu pod nogi Jakuba Karbowniczka, ten utrzymuje się przy niej, zostaje zablokowany, ale jeszcze w dobrej pozycji był Kacper Drzewiecki, uderzył jednak zbyt słabo, by pokonać Wlazłego. Trzy minuty przed końcem regulaminowego czasu gry szansę na postawienie kropki nad i miał z kolei Norbert Bereżewski, ale on w światło bramki nie trafił. W piątej minucie doliczonego czasu gry było już jednak po wszystkim. Mikołaj Trybel dostał piłkę od Szymona Matyska, nie pomylił się, ustalił wynik meczu na trzy do jednego dla Ruchu Radzionków, który dzięki wygranej i dopisaniu sobie trzech punktów awansuje na trzecie miejsce w tabeli. Tabeli, w której ósmą pozycję okupuje Stadion Śląski Chorzów.
W drugiej połowie mecz się wyrównał. Goście nabrali animuszu do, do gry. Zdobyli bramkę kontaktową, no i, no i mecz zrobił się zwycięskiego bardzo, bardzo nerwowy. Mecze między stadionem zawsze mają jakąś iskierkę nerwowości. Wiemy, o co ten mecz był. Mieliśmy swój plan na ten mecz, dobrze był realizowany, byliśmy świeżsi. Potem był jakiś moment zawahania, chłopcy stracili jakby wiarę w to, co, to, co robią. To napędziło gości, no ale wynik końcowy jest po naszej stronie, jesteśmy zadowoleni. Gramy dalej. Dążymy do tego, żeby ten wynik nam dał w końcowej klasyfikacji cel, który sobie zakładamy, czyli na tą chwilę utrzymanie. Wiemy, że będzie ciężkawo, no ale będziemy dążyć do tego, żeby, żeby to osiągnąć. Mamy ku temu e, wszystko jakby w, naszej, w naszych nogach, głowach i do tego będziemy działać, żeby się to wszystko udało zrobić.
Tak się bawi, tak się bawi Radzionków! Hej, tak się bawi, tak się bawi Radzionków! Hej, tak się bawi, tak się bawi Radzionków!